Rozmawiając o szybko rosnących gospodarkach, mówimy o rozwoju Niemiec po II wojnie światowej, o cudzie japońskim, o wyrośnięciu Chin na fabrykę świata. Pomijamy jednak fakt, że poza azjatyckimi tygrysami w ciągu ostatnich 3 dekad to właśnie Polska doświadczyła cudu gospodarczego.
W ciągu 30 lat pensje wzrosły o 600%, długość autostrad o 6000 km, a eksport wzrósł 2,5 raza.
Dzisiaj w Stać Mnie opowiemy, jak Polska zmieniła się przez ostatnie 30 lat. Jeśli chcesz częściej otrzymywać takie materiały, to wspieraj Stać Mnie na YouTubie bądź na Patronite. Polska weszła w transformację gospodarczą, mając 38,2 miliona mieszkańców. W 98% byli to Polacy. Byliśmy jak na Europę młodym krajem, bo średnia wieku wynosiła 32 lata. To zmieni się najbardziej w najbliższych latach. Gospodarczo w tym samym czasie Polska była 26 razy mniejsza od Niemiec. Byliśmy w szarym ogonie Europy. Bez kapitału, ze staroświeckim rolnictwem, energochłonnym przemysłem i brakiem nowoczesnych firm. Dla nas dobrobytem były pełne sklepy i własny samochód. Z zazdrością patrzyliśmy na zachód i chcieliśmy jak najszybciej tam dotrzeć. Po zmianach okrągłego stołu i transformacji gospodarczej wciąż byliśmy mocno związani z systemem rosyjskim. Byliśmy na szarym końcu Europy, zarówno w zarobkach, jak i chociażby dostępu do wodociągów. Jednocześnie brylowaliśmy w liczbie wypadków drogowych i korupcji. Nasze urynkowienie to była prawdziwa terapia szokowa. W roku 90. nasza gospodarka sprzedawała głównie statki pasażerskie, węgiel oraz koks. Tutaj warto wspomnieć o ustawie Wilczka z 89 roku. Obowiązywała aż do 2001. Przez wielu liberałów jest ona gloryfikowana jako najlepsza forma prawna dla prowadzenia biznesu. Ustawa pozwalała na prowadzenie działalności i zdaniem wielu ekonomistów była niezwykle prosta, przez co nie było w niej kruczków, zawiłości ani utrudnień dla przedsiębiorców, by ci mogli zajmować się głównie tworzeniem produktów i sprzedażą, a nie kwestiami prawnymi. Słynnym zapisem była możliwość prowadzenia każdej działalności, której nie zakazuje prawo.
Dwoma najważniejszymi wydarzeniami trzech ostatnich dekad było bezprecedensowe wejście Polski do NATO i wejście do Unii Europejskiej. Dzięki zaistnieniu tego ostatniego wydarzenia przez 16 lat istnienia funduszy unijnych w Polsce dostaliśmy na czysto 127 miliardów euro. Dzięki temu mogliśmy wyremontować miasta, dofinansować rolnictwo i nadgonić zachodnią Europę. Wzrosła też do 95% grupa osób, które mają dostęp do kanalizacji i oczyszczalni ścieków. Obecnie dostęp do internetu ma na świecie około połowa populacji, natomiast w Polsce odsetek ten wynosi aż 91,5%. Szybkość internetu jest zaś na poziomie Tajwanu czy Izraela. Jednocześnie mamy lepszą jakość łączy niż takie kraje jak Niemcy, Anglia czy Irlandia. Internet i bankowość to dwa aspekty, w których jesteśmy liderami dzięki opóźnieniu. Nie mając tak rozwiniętej technologii telekomunikacyjnej jak w krajach Europy Zachodniej, od razu mogliśmy przejść do najnowszych technologii.
czyli do telefonii komórkowej i sieci internetowych. Dzięki też temu wszystkie inne kraje postkomunistyczne mają dużo szybszy internet niż kraje Europy Zachodniej. Przy tym wszystkim niestety rośnie nam też wiek naszego społeczeństwa. Przez ostatnie 30 lat postarzało się ono najszybciej w Europie, gdzie średnia wieku wzrosła z 32 do 42 lat. Do 2050 roku najprawdopodobniej średni wiek w Polsce wyniesie ponad 50 lat. Będzie coraz więcej emerytów. Obecnie 6 milionów emerytów kosztuje nas rocznie 250 miliardów złotych, czyli aż 10% polskiego PKB. Przy braku młodych osób do pracy oznaczać będzie to, że dwa razy więcej emerytów będzie przypadać na jedną osobę pracującą. Po drugie, mniej dzieci. W 1990 roku urodziło się pół miliona dzieci, obecnie 300 tysięcy, a w 2050 najprawdopodobniej urodzi się 250 tysięcy. Wskaźnik dzietności wynosi obecnie 1,4, co jest bardzo niskim wynikiem. 2,1 dziecka na kobietę to minimum do zastępowalności pokoleń. Przez to w połowie wieku stracimy 4 miliony mieszkańców, a do 2100 roku aż 10 milionów. Im mniej dzieci, tym mniej pracujących w przyszłości. To oznacza, że gospodarka mniej wytwarza, mniej wymyśla, mniej kupuje i przez to staje się biedniejsza. Nie ma też komu pracować na pomoc socjalną, a więc nawet ci faktycznie najbardziej potrzebujący będą musieli radzić sobie sami. Rośnie poziom edukacji. Poziom znajomości języka angielskiego jest na poziomie zachodnioeuropejskim. Będąc na wakacjach, w pracy czy na studiach, zwłaszcza młode pokolenie nie boi się rozmawiać z obcokrajowcami.
Dodatkowo całkowicie zmienił się rynek pracy. Pracuje 71% ludzi w wieku produkcyjnym. Na mapie im więcej niebieskiego widzimy, tym więcej osób pracuje. Widać, że jesteśmy na poziomie Anglii, północnych Włoch, Bawarii czy Szwajcarii. W latach 90. 30% osób pracowało w rolnictwie. Zacofanym, niedoinwestowanym, z brakami w sprzęcie i często na rozdrobnionych i nierentownych polach. Obecnie jest to już 9%. Wiele osób ze wsi wyjechało i się przebranżowiło. Wciąż więcej osób pracuje w rolnictwie niż na zachodzie, a pamiętajmy, że rolnictwo francuskie jest o wiele większe niż nasze. Kluczem jest tam wydajność, mechanizacja i nowoczesność. Kolejny aspekt to przemysł. Utrzymuje się on cały czas na poziomie 31% zatrudnienia. To świetna wiadomość. W budowlance widać rozwój chociażby po naszej sieci dróg, które tak wyglądały w latach 90., a tak teraz. Jesteśmy gigantami w produkcji jachtów, okien, światłowodów czy mebli. W produkcji papierosów mamy 7. miejsce na świecie, w autach 5., a w silnikach odrzutowych 15. Niezmiennie najważniejszym partnerem handlowym są dla nas Niemcy. Co trzeci polski towar idzie właśnie tam. Usługi to 60% etatu w Polsce i wciąż ten udział rośnie. Tutaj pochwalić się można zwłaszcza transportem. Polscy przewoźnicy zdominowali rynek unijny. 25% wszystkich ładunków w Unii porusza się dzięki polskim firmom.
Jednak powodem do chluby jest bezrobocie. Po 20% bezrobociu na początku XXI wieku mamy obecnie 5,5%. Niestety pozostaje łyżka dziegciu. W sile nabywczej jesteśmy w Europie klasy B. Nasze średnie czy dobre zarobki to klasa niższa w Niemczech, Anglii czy Holandii. Oczywiście nasz poziom cen jest prawie 2 razy niższy niż średnia unijna, jednak w miarę wyrównywania zarobków z resztą kontynentu ceny też będą rosły. Jest to nieuniknione przez wspólny rynek. Tutaj dużo pomaga nam mocna rodzima produkcja spożywcza i przemysłowa oraz własna waluta. Kraje takie jak Litwa, która jest w Eurolandzie, ma wyraźnie wyższe ceny, a poziom życia odbiega od Niemiec czy Francji.
Co musimy jeszcze zmienić? Po pierwsze, służba zdrowia. Mówi się, że 35 tysięcy lekarzy i pielęgniarek wyjechało na zachód od wejścia do Unii. Niedoinwestowane szpitale, braki kadrowe i wieczne kolejki do lekarzy. To codzienność milionów Polaków, zwłaszcza tych, których nie stać na prywatne wizyty. Coraz więcej zgonów przez nowotwory to są właśnie największe polskie bolączki. Po drugie, brak nauczycieli. Obecnie selekcja do tego zawodu jest negatywna. Odstrasza się najlepszych kandydatów kiepskimi warunkami pracy, niskim poważaniem społecznym i śmiesznymi zarobkami. Trzeba tylko dodać, że sytuacja zarówno szkół, jak i szpitali jest o wiele gorsza w małych miejscowościach, tych, z których ludzie wyjeżdżają. Tam dla osób, które zostały, pozostaje gorsza edukacja, coraz słabsza opieka medyczna, a przez to, że nie ma młodych pracowników, nie powstają żadne nowe zakłady. Problemem jest brak mieszkań. W Polsce obecnie brakuje 3 milionów mieszkań. Przez małą ich dostępność i wysokie ceny powoduje to, że 40% osób do 30 mieszka z rodzicami. Zakup trzypokojowego mieszkania w dużym mieście za pół miliona nie jest zwyczajnie w ich zasięgu. Przez podwyżki stóp procentowych obecnie na takie mieszkanie, które pozwoli na założenie rodziny, stać małżeństwo z dochodem łącznym 9,5 tysiąca złotych netto. Tyle zarabia mniej więcej 1/3 najbogatszych Polaków. A gdy spojrzymy na osoby do 30 roku życia, jest to dosłownie garstka.
Razem z brakiem specjalistów dochodzi wymieranie populacji, a tej potrzebujemy do dalszego rozwoju. Potencjalną odpowiedzią na to jest przyjmowanie migrantów, chociażby z Ukrainy czy z Białorusi. Jest to metoda stosowana przez wszystkie wielkie kraje, od starożytnego Rzymu przez Wielką Brytanię, Niemcy i USA. Paradoksalnie zamykanie się na imigrantów jest jednym z powodów wyhamowania gospodarki takich krajów jak Japonia czy Chiny, ponieważ dodatkowe 5 czy 10 milionów młodych osób to więcej pracowników, więcej specjalistów, więcej rodzących się dzieci i zapewnienie nam emerytur bez podnoszenia wieku emerytalnego. Najbliższe lata to też wielkie inwestycje. W kwestii energetycznej mamy gazoport oraz kończony obecnie gazociąg Baltic Pipe. Na Bałtyku powstają farmy wiatrowe, a w Choczewie na Pomorzu powstanie pierwsza elektrownia jądrowa w Polsce. Najbliższe dekady to też dalszy rozwój energetyki słonecznej, wiatrowej oraz atomowej. W tym temacie mamy też szansę wykorzystać najnowocześniejsze technologie, podobnie tak jak było to w przypadku bankowości.
W transporcie poza kolejnymi drogami powstanie 12 tras o prędkości od 200 do 250 km na godzinę. Przebudowane będą dworce, a w gminie Baranów powstanie największe w tej części Europy lotnisko. Centralny port komunikacyjny Solidarność. Jednak najtrudniejszym jest zmiana podejścia.
Transformacja z montowni w innowacyjną gospodarkę. Odejście od powtarzalnych prac, od bezkrytycznego kopiowania wzorców zachodnich do tworzenia własnych. To właśnie innowacje generują większe PKB. Jeżeli się postaramy, do 2040 roku osiągniemy poziom średniej unijnej w dochodach. Kolejne 3 dekady to walka z najlepszymi i pokazanie, czy Polska to tylko tania siła robocza i państwo sezonowe, czy też naród z ambicjami i suwerenną gospodarką. Dziękujemy za obejrzenie materiału. Daj koniecznie znać, co według Ciebie najbardziej się w Polsce zmieniło i jeżeli chcesz nas wesprzeć, żeby takie odcinki były częściej, możesz to zrobić, klikając wesprzyj na YouTubie bądź na Patronite.